Podwodne miasta, nowe odkrycia. Dodatek tak wielki jak podstawka. Zaraz przekonamy się, co znajduje się w środku. Tak przedstawia się wieko pudła. Przejdźmy od razu do instrukcji. Ładna, duża instrukcja. Komponenty, przygotowanie rozgrywki z rozszerzeniem, nowe karty, przyspieszony start, wyścig do metropolii, opis kluczowych elementów rozszerzenia oraz na końcu jeszcze jak grać solo. Całość to osiem stron, ale takiego konkretnego formatu A cztery. Co my tutaj mamy? Plastikowe znaczniki, takie drażetki, dropsy, takie żółto-złote to znaczniki od solarni, białe natomiast to znaczniki laboratoriów, a zielone to znaczniki farm. Karty. Kartę jak zawsze zostawimy sobie na koniec. Plansza muzeum. Następne, co rzuca nam się w oczy, to kafelki. Te niebieskie to są kafle początkowych zasobów. Zielone to kafle zielonych metropolii oraz żetony odkryć w czterech kolorach. I teraz to, co powinno być w podstawowej wersji gry, to co było najbardziej wyczekiwane, czyli dodatkowe plansze gracza. A tak naprawdę nie dodatkowe, a nowe, z wyżłobieniami, dzięki czemu nic nam się teraz nie poprzesuwa, z bardzo grubego kartonu.
Wyglądają bardzo dobrze. No i tych plansz ogólnie jest osiem. Każda plansza jest dwustronna. Są one podzielone na takie, co są identyczne z tymi, co mamy w podstawowej wersji gry, na takie, które są używane tylko z muzeum oraz które są mocno asymetryczne do utrudnienia rozgrywki. No i na koniec zostawiliśmy sobie karty. Czas się im przyjrzeć. To może najpierw karty pierwszej ery. Badanie fauny, nadwyżka budowlana, dotacja z federacji, zorganizowanie konferencji, laboratorium, zespół negocjatorów, zaproszenie dla inwestorów, zakup technologii, prowizoryczna robota, nadzwyczajna misja, test systemów duplikacji, zaproszenie dla inwestorów, budowa odsolarni, systemy autonomiczne, pomiary dna morskiego, łapówka, zgłoszenie patentu. To była era pierwsza. Teraz weźmiemy fioletowe karty, czyli erę drugą. A tutaj jest wyjazd integracyjny, systemy autonomiczne, zaproszenie dla ambasadora, specjalistyczny trening, zbiory owoców morza, zbiory biomasy, badanie dóbr konsumpcyjnych, nadwyżka budowlana, dotacja z federacji, kradzież, ekspert do spraw wywiadu, budowa laboratorium, zakup technologii oraz wyjazd integracyjny i bank. Brązowe karty to trzecia era. Cóż się tutaj skrywa? Relokacja, przemowa motywacyjna, nocna zmiana, relokacja, Niespodziewany dar, prowizoryczna robota, test biomecha, eksperymenty genetyczne, priorytety federacji, sojusz z federacją, wolontariusze. Następnie weźmiemy takie karty, są to nowi asystenci. Z nowych asystentów do wyboru mamy architekta, łowcę talentów, naukowca, menadżera, kierownika produkcji, konstruktor tuneli, lobbysta oraz brygadzista. I ostatni rodzaj kart to karty specjalne. Wolontariusze, priorytety federacji, priorytety federacji, znowu zmiana branży i znowu priorytety węgorze elektryczne i już do końca priorytety federacji. Przecież są najważniejsze. Jeżeli spodobał Wam się ten film, zapraszam do zostawienia subskrypcji oraz jakiejkolwiek reakcji pod tym filmem. Znacząco pomoże mi to w rozwoju mojego kanału.
Two one like two out the door. Then you.